W najnowszej historii sposób, w jaki zawieramy relacje romantyczne, wywróciły do góry nogami aplikacje randkowe. W Stanach Zjednoczonych jeszcze w dwa tysiące dziesiątym roku pary najczęściej formowały się poprzez grono wspólnych znajomych. Jedynie dziesięć lat później ponad połowa par poznawała się poprzez aplikacje randkowe. Dzisiaj jest to już zdecydowanie najpopularniejsza forma randkowania. I pomimo, że na papierze mogłoby się wydawać, że taka forma jest bardzo wygodna, bo przecież możemy randkować ze swojego zacisza domowego, a dodatkowo ta metoda powinna oferować lepsze dopasowanie z odpowiadającymi nam osobami poprzez zaimplementowane algorytmy i mnogość wyboru, rzeczywistość niestety jest zgoła inna i wie o tym prawdopodobnie każdy, kto choć raz zdecydował się na zainstalowanie jakiejkolwiek aplikacji randkowej. Mężczyźni zderzają się z brakiem zainteresowania ze strony kobiet, ghostingiem, nierealnymi wymaganiami, szczególnie tymi dotyczącymi wyglądu fizycznego, no bo przecież prawdziwy facet zaczyna się od metra osiemdziesięciu wzrostu, prawda? Z drugiej strony kobiety również nie wydają się być zadowolone. Z wypowiedzi kobiet można usłyszeć, że doświadczyły ghostingu, catfishu, czyli podszywania się pod obcą osobę i że większość panów szuka tylko spotkań w wiadomym celu. A to wszystko odbywa się w akompaniamencie epidemii samotności, rosnącym odsetku singli i lecącej na łeb na szyję dzietności. Za przyczynę tego stanu rzeczy słusznie myślę możemy obwiniać aplikacje randkowe, bowiem to one stanowią obecne go-to, jeśli chodzi o poszukiwanie partnera, partnerki. Szczegółów na temat tego, dlaczego aplikacje randkowe nie działają, możemy dowiedzieć się z artykułu napisanego przez osobę, która, jak twierdzi, pracuje dla firmy prowadzącej aplikację randkową. W filmie będę korzystał tylko z co ciekawszych wycinków artykułu, jeśli ktoś jest zainteresowany całością, to link zostawiam w opisie. Dodam tu również, że wszystkie dane i statystyki dotyczą wyłącznie interakcji heteroseksualnych, gdyż jak sam autor przyznaje, działanie relacji homoseksualnych jest zgoła inne, co samo w sobie stanowi ciekawostkę. Najważniejszą i najbardziej dopracowaną częścią każdej aplikacji randkowej jest ekran do przesuwania profili. W profesjonalnej nomenklaturze nazywamy go feedem. Profile, które nam się spodobały, idą w prawo, te, które nie przypadły nam do gustu, w lewo. To właśnie tutaj użytkownicy spędzają najwięcej czasu w aplikacji. Dlatego algorytm sugerujący kolejne profile musi być jak najlepiej dopracowany. Jego dokładna implementacja nie jest znana. Z tego powodu narosło wokół tego wiele mitów dotyczących wyszukanych algorytmów scoringu i sztuczek, jak go poprawić, tak aby nasz profil był pokazywany częściej. Autor artykułu uchyla nam rąbka tajemnicy i stwierdza, że prosty stosunek like to pass ratio, czyli stosunek profili, które dały nam lajka w stosunku do profili, które nas odrzuciły, jest zupełnie wystarczający, aby ocenić atrakcyjność profilu, a co za tym idzie, jak często aplikacja powinna pokazywać profil takiego użytkownika innym. I tu czeka nas pierwsze zaskoczenie. Wyniki tego wskaźnika różnią się drastycznie w zależności od płci. Średnio zaledwie pięć procent przesunięć profili męskich kończy się lajkiem, gdzie w przypadku kobiet jest to trzydzieści osiem procent.
Podobna dysproporcja dotyczy drugiego wskaźnika, który autor nazywa like ratio, to jest ile spośród stu profili dana osoba zalajkuje. Tu ponownie kobiety okazują się dużo bardziej wybredne, bowiem ze stu profili zaprezentowanych kobiecie polajkuje ona średnio jedynie cztery profile, a ze stu profili zaprezentowanych mężczyźnie polajkuje on dwadzieścia sześć profili. Wnioski nasuwają się same. Kobiety są dużo bardziej selektywne w stosunku do facetów, niż sprawa ma się w drugą stronę. Zatem jeśli jesteś mężczyzną i nie jesteś w top pięć procent najatrakcyjniejszych facetów aplikacji, to niestety nie masz co liczyć na duże powodzenie. Ze statystyk przytoczonych przez autora wynika, że w aplikacji, nad którą pracował, jeden procent facetów otrzymuje dziesięć procent wszystkich lajków, trzy procent facetów dostaje dwadzieścia procent lajków, dziesięć procent otrzymuje czterdzieści procent, a dwadzieścia procent dostaje pięćdziesiąt pięć procent. A to dopiero początek, zaraz zrobi się jeszcze ciekawiej. Otóż to nie tak, że kobiety mają bardzo wygórowane standardy, które spełnia jedynie niewielki wycinek mężczyzn. Bo nawet jeśli z puli użytkowników wytniemy połowę profili męskich, a na ich miejsce wstawimy wyjątkowo atrakcyjnych mężczyzn, to like ratio pozostanie na poziomie pięciu procent. Wynika z tego, że kobiety nie rejestrują się w aplikacji, mając w głowie obraz oczekiwanego partnera. Ich apetyt rośnie w miarę jedzenia i ich wybory w dużej mierze zależą od tego, jak atrakcyjnych mężczyzn widziała do tej pory. Zachowanie to potwierdzałoby teorię o hipergamicznych zachowaniach kobiet, czyli tendencji do wchodzenia w relacje z mężczyznami, którzy są od nich wyżej pod względem wieku, wzrostu, statusu, zarobków i tak dalej, i tak dalej. Jako ciekawostkę, która również przemawia za tą teorią, dodam, że na świecie nie ma kraju, w którym w momencie ślubu średnio wiek mężczyzny jest niższy od wieku kobiety. Największa różnica to osiem i pół lat występująca w Erytrei, a najniższa to zero przecinek cztery lata w Kanadzie. Informacja pochodzi z Wikipedii, jeśli ktoś chciałby to zweryfikować. Najważniejszą walutą z perspektywy twórcy aplikacji randkowej jest retencja, czyli zdolność do utrzymania użytkownika aktywnego w aplikacji przez długi okres czasu, najlepiej oczywiście nieskończony. Drugą, najważniejszą walutą jest atencja, czyli utrzymanie uwagi użytkownika podczas używania aplikacji, tak aby swipe'ował profile jak najdłużej. Na przykład, jeśli użytkownik spędza w aplikacji średnio dziesięć minut dziennie, to jest to stosunkowo mało. Taki użytkownik prawdopodobnie jest niezadowolony ze skuteczności aplikacji, więc pewnie po jakimś czasie zrezygnuje z korzystania z aplikacji w ogóle, a to odbije się negatywnie na wskaźniku retencji. Za retencję oraz atencję użytkowników odpowiada w znaczącej mierze feed. To już samo w sobie jest niezwykle ciekawe, bo wydawać by się mogło, że osoba poszukująca partnera skupiać się będzie na wymianie wiadomości ze swoimi maczami, tak aby ich lepiej poznać, a tych z perspektywami zaprosić na spotkanie. Otóż według autora jest to nieprawda. Użytkownicy najwięcej czasu spędzają na przeklikiwaniu kolejnych profili.
Niemniej jednak algorytm, aby być w stanie sugerować profile maksymalizujące retencję, musi pierwsze poznać preferencje użytkownika poprzez analizę jego przesunięć w prawo i w lewo. Zanim to nastąpi, algorytm działa na ślepo, sugerując kompletnie losowe profile. Inżynieria społeczna wchodzi już po około czterdziestu przesunięciach. Tyle wystarczy, aby aplikacja wiedziała o tobie wystarczająco, by ciągle podsycać twoją ciekawość. Okazuje się również, że aby algorytm spełniał swoją rolę jak najlepiej, to musi on być zróżnicowany ze względu na płeć. Dużo prostszym problemem jest sugerowanie profili kobietom ze względu na to, że większość z nich i tak dostaje ogromną atencję ze strony mężczyzn. Według autora algorytm dla kobiet wygląda mniej więcej tak. dwadzieścia procent mężczyzn to mężczyźni, których kobieta mogłaby polubić, jeśli będzie miała dobry humor. dziesięć procent to mężczyźni uznawani za najbardziej atrakcyjnych. Ta pula mężczyzn ma skłonić kobietę do rozdawania lajków i przekonać do pozostania w aplikacji, bo przecież są tam super atrakcyjni mężczyźni, z którymi kobieta chętnie by się zapoznała. Pozostałe siedemdziesiąt procent to cała reszta. Do tej grupy zaliczamy nowych użytkowników, których atrakcyjności aplikacja nie jest jeszcze w stanie ocenić, ale aby podbić ich ciekawość i atencję, chcemy zapewnić im kilka polubień na start. Użytkownicy, którzy zapłacili za funkcje promujące profil, losowy zestaw mężczyzn spoza typowych preferencji kobiety, aby może lekko przemodelować jej algorytm. I brzydcy mężczyźni. Tutaj artykuł wprost ich tak nazywa, to nie jest moje określenie. Dla mężczyzn algorytm wygląda inaczej. dwadzieścia procent sugerowanych kobiet to nowe konta, tak aby szybko dostawały polubienia. To sprawi, że kobieta poczuje, że ma dużo opcji i być może część z nich przypadnie jej do gustu. Działanie, które ma na celu zwiększenie jej atencji i retencji. Gdyby taka kobieta po dwudziestu czterech godzinach od założenia aplikacji dostała tylko kilka polubień, to mogłaby się zniechęcić i usunąć aplikację. Pierwsze lajki, które kobieta otrzyma, są wyświetlane jak najszybciej, tak aby otrzymała ona matcha. Reszta feeda wypełniana jest dowolnie, jednak co jakiś czas pokazuje się facetowi przynajmniej jedną kobietę, która mu się naprawdę spodoba. Głównie chodzi o to, aby mężczyzna miał wrażenie, że w aplikacji są atrakcyjne kobiety dla niego. I takie profile sugerowane mu są od czasu do czasu. Przechodząc do statystyk dotyczących retencji użytkowników, wynika z nich, że tylko od piętnastu do dwudziestu pięciu procent użytkowników pozostaje aktywna w aplikacji przez trzydzieści dni. Dla siedmiu dni jest to odsetek od trzydziestu do trzydziestu pięciu procent, a dla jednego dnia od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu procent ludzi. Z tego wynika, że tylko jedna na pięć osób korzysta z aplikacji powyżej trzydziestu dni, reszta usuwa aplikację wcześniej. Decyzja o pozostaniu aktywnym w aplikacji również różni się w zależności od płci. Dla kobiet najważniejszym czynnikiem jest to, ile profili ona polubi. To też algorytm dąży do sugerowania profili, które kobiecie najbardziej przypadną do gustu. Jeśli chodzi o mężczyzn, to nie znaleziono żadnej żelaznej zasady, która pozwoliłaby na zwiększenie ich retencji w aplikacji. Wiadomym jest jednak, że pierwsze dwadzieścia cztery godziny są kluczowe. Jeśli są bardzo złe, taki użytkownik z większym prawdopodobieństwem nie zdecyduje się wrócić do aplikacji. Z tego też powodu pewnie aplikacje randkowe na początku dają tak zwanego boosta zapewniającego mężczyźnie pierwsze polubienia, dające poczucie, że są kobiety, które uważają go za atrakcyjnego.
Innym czynnikiem, który zdaje się utrzymywać mężczyzn, jest wymienianie wiadomości z kobietami. O ile takiemu mężczyźnie udało się zdobyć matcha z kobietą, z którą chciałby porozmawiać. Jeśli chodzi o statystyki dotyczące podziału ze względu na płeć, to aplikacja, nad którą pracował autor artykułu, miała sześćdziesiąt sześć procent mężczyzn i trzydzieści cztery procent kobiet. sześćdziesiąt pięć procent kobiet szukało długoterminowego związku, u mężczyzn było to pięćdziesiąt procent. Reszta użytkowników była zainteresowana wyłącznie przelotnymi relacjami. I od tego momentu zaczyna się najciekawsze. Tu cytuję. Co ciekawe, im wyżej mężczyźni byli oceniani pod względem atrakcyjności przez kobiety, w tym częściej deklarowali, że szukają raczej czegoś niezobowiązującego. To oznacza, że top pięć procent najlepiej wyglądających mężczyzn, o które konkurują wszystkie kobiety, w większości nie jest nawet zainteresowana budowaniem długoterminowego związku, a jedynie niezobowiązującymi relacjami. Jednocześnie, przypominam, aż sześćdziesiąt pięć procent kobiet deklarowało, że poszukuje stałej relacji. No dobrze, ale jak takie aplikacje zarabiają? Ano, udostępniają one płatne funkcje, zwiększenie widoczności naszego profilu, możliwość pisania do osób, z którymi nie mamy matcha, bez konieczności szukania tej osoby poprzez feeda, to wszystko wiemy, ale czego nie wiemy, to kto za to płaci. Nie będzie płacić przecież mężczyzna z topki pod względem atrakcyjności. Ze statystyk już wiemy, że ma on opcji pod dostatkiem. Nie będzie też płacić przynajmniej średnio atrakcyjna kobieta. Ona też ma lajków pod dostatkiem. Inna sprawa, że ma lajki od panów, których polubień w większości sama nie odwzajemnia. No ale wyszukane algorytmy sprawią, że pozostanie ona aktywna w aplikacji, niesiona nadzieją na dopasowanie z idealnym partnerem. No więc wracając do pierwotnego pytania. Kto płaci? Odnosząc się do artykułu, płacą mężczyźni, a dokładnie ci, którzy nie otrzymują polubień, czyli jakieś siedemdziesiąt procent bazy męskich użytkowników. Co więcej, autor twierdzi, że zaszliśmy już tak daleko, że mężczyźni w pewnym sensie z góry zakładają, że będą musieli zapłacić za dodatkowe funkcje w aplikacji. Zostali nauczeni, że aplikacje randkowe dla nich są zwyczajnie pay to win. W artykule jest jeszcze parę ciekawostek, na które nie chcę poświęcać już zbyt wiele czasu. Chętni doczytają sami. Przytoczę tu jednak kilka najciekawszych. Aplikacje są w stanie skutecznie wykrywać fałszywe profile, jednak o ile nie reklamują one swoich profili w social media, czy też są wulgarne w stosunku do innych użytkowników, to banowanie ich nie jest na rękę twórcom aplikacji, gdyż profile te zazwyczaj mają dodane zdjęcia atrakcyjnych mężczyzn czy kobiet, co przekłada się na wzrost retencji innych użytkowników. Użytkownicy aplikacji w większości nie wiedzą, czego szukają. Ich deklarowane w aplikacji preferencje nie pokrywają się z przesunięciami, jakich dokonują. Więcej kobiet deklaruje, że nie chce mieć dzieci niż mężczyzn, dwadzieścia procent u kobiet versus szesnaście procent u mężczyzn. siedemdziesiąt pięć procent kobiet chce, żeby ich partner był wyższy od nich. Ponad pięćdziesiąt procent mężczyzn nie dostaje prawie żadnych lajków, może dwa, trzy w ciągu kilku tygodni. Tylko pięćdziesiąt procent kobiet wysłało w trakcie całego korzystania z konta przynajmniej dziesięć lajków.
Mając już ten artykuł za sobą, spokojnie myślę, możemy wyciągnąć konkluzję, że aplikacje randkowe typu Tinder zwyczajnie nie działają. No chyba że myślimy z perspektywy inwestora, dla którego to, czy coś działa, czy nie, oznacza, ile pieniędzy dla niego zarabia. Wtedy faktycznie Tinder może działać, bo Match Group, do którego Tinder należy, zaraportował w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku pięćset pięćdziesiąt milionów dolarów zysku netto. Jednak dla osoby, w szczególności mężczyzny, który chce poznać partnerkę na tej aplikacji, o ile nie jest on z topki pod względem wyglądu, nie mam dobrych wiadomości. Prawdopodobnie ci się nie uda. Nie twierdzę tutaj, że nie da się poznać drugiej połówki na takiej aplikacji. Z pewnością znasz osoby, które się poznały właśnie w taki sposób. Chodzi mi tylko o to, że statystycznie szanse są zwrócone przeciwko tobie i aplikacja zrobi wszystko, abyś pozostał na niej aktywny. I mimo że artykuł nie mówi o tym wprost, to uważam, że płacenie za dodatkowe funkcje również nie ma sensu. Statystyka dotycząca przesunięć kobiet pokazuje jasno, że średnio przesuwają one w prawo zaledwie pięć procent profili i są to profile najatrakcyjniejszych osób. Więc o ile sam nie jesteś tą atrakcyjną osobą, to przykro mi, ale płacenie za dodatkowe funkcje nie pomoże. A jeśli jesteś, to z pewnością już o tym wiesz i nie musisz za nic płacić. Wszystko to, co zostało do tej pory powiedziane, maluje nam obraz, dlaczego aplikacje wzbudzają tyle frustracji po obu stronach barykady. Średnio atrakcyjni mężczyźni nie otrzymują dopasowań, a średnio atrakcyjne kobiety może i sparują się z atrakcyjnymi mężczyznami, ale co z tego, jak tacy mężczyźni są zainteresowani tylko i wyłącznie przelotnymi relacjami, bo sami pływają w morzu opcji i nie są skorzy zaangażować się w poważną relację. Głównym powodem tego stanu rzeczy jest konflikt interesów pomiędzy użytkownikiem aplikacji a twórcą aplikacji czy też inwestorem. Celem twórcy aplikacji jest spowodowanie, aby użytkownik był aktywny jak najdłużej. Sparowanie go z osobą, z którą wszedłby w związek, spowoduje, że taki użytkownik przestanie korzystać z aplikacji. Jest to najgorsze, co może się wydarzyć z perspektywy twórcy aplikacji czy też inwestora. Model biznesowy aplikacji randkowych wygląda tak. Super atrakcyjni mężczyźni przyciągają kobiety. Kobiety te lajkują profile atrakcyjnych mężczyzn, którzy ze względu na ogromną dostępność opcji nie są skorzy do zawierania długoterminowych związków, mimo że kobiety w większości tego właśnie szukają. Kobiety przyciągają innych facetów. Faceci spoza ścisłej topki płacą za dodatkowe funkcje w aplikacji w nadziei na otrzymanie dopasowania z kobietą, która mu się spodoba. I tak to się kręci, generując miliony na kontach Match Group i innych tego typu podobnych organizacji. A prostego rozwiązania tego problemu nie ma. Być może tradycyjne formy randkowania wcale nie były takie najgorsze i warto rozważyć ich powrót. Na dzisiaj to wszystko. Dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie i jakie są wasze odczucia z używania aplikacji tego typu. A jeśli spodobał Ci się ten film, to zostaw lajka i subskrypcję. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.